To już druga próba podniesienia podatków w Kętrzynie. Pierwsza miała miejsce 29 października. Jeszcze przed sesją atmosfera była dosyć nerwowa. Choć głosowanie w tej sprawie jest jawne, nie wszyscy radni chcieli przyznać, jak będą głosować. Za czy przeciw podniesieniu podatków w Kętrzynie.
Dzisiaj będziemy debatować o podatkach. Jak będzie, to dopiero się przekonamy. Nic na razie na tą chwilę nie wiem, jaka będzie decyzja. Także nie chcę zabierać na razie głosu w tej sprawie.
Jak pani będzie głosowała?
Jeszcze się zastanowię. Muszę wysłuchać wszystkich radnych i zobaczymy.
Jest pan przedsiębiorcą, więc jak pan się odnosi do kwestii podatków?
Po głosowaniu może spotkamy się.
Ale chyba ma pan już własne zdanie.
No jeszcze tak nie do końca.
Ja jestem za tak. No chcę, żeby budżet miasta był pełnym workiem, z którego można potem realizować życzenia i marzenia mieszkańców.
Ja na tak. No to znaczy za podatkami.
Za podniesieniem podatków.
Za podniesieniem podatków.
Mam dwa różne podzielone interesy, ze względu na to, że podatnicy, nasi mieszkańcy, nie dużej tej podwyżki, procentowo to wygląda dużo, ale na przykład mieszkanie, które 60 metrów, to będzie 3,5 złotego na rok. Uważam, że to nie jest dużo.
Czyli jak pan będzie głosował?
Zastanowię się.
No, będę głosował za projektem, który został przedstawiony przez burmistrza.
Uważa pan, że to jest dobry pomysł?
Tak, bo tam spór dotyczył, bo najprawdopodobniej pani o to chodzi, sklepów wielkopowierzchniowych. Ale ja nie widzę problemu w tym względzie.
Klub Radnych Kętrzyn 2000, jak się okazało potem w głosowaniu, nie wypracował jednolitego stanowiska.
Jeszcze sesja się nie rozpoczęła. Zobaczymy.
Ale na pewno pan ma jakieś zdanie na ten temat.
Mam. Pokażę w głosowaniu.
Czy pan jest przedsiębiorcą?
Tak.
Jak pan się do tych spraw podwyższenia podatków ustosunkowuje?
No tak jak myślę, każdy przedsiębiorca chciałby płacić podatki jak najniższe.
Ogólnie rzecz ujmując, trzeba powiedzieć, że chcemy zadbać wreszcie o tych drobnych handlowców, tak? Żeby w nich najbardziej to nie uderzało, no i w mieszkańców oczywiście, żeby to nie była zbyt duża różnica. No pozostali handlowcy, przedsiębiorcy wielkopowierzchniowi, no chyba mają siłę przebicia, mam nadzieję, że sobie poradzą.
Aby przekonać nieprzekonanych, będzie prezentacja na sesji dzisiaj.
No tak jak właśnie widzimy tu wspólnie, jest coś przygotowane, mam nadzieję, że pan burmistrz będzie na sesji i omówi nam tą prezentację, może pan skarbnik nam powie jakieś ciekawe rzeczy, których jeszcze nie zdążyliśmy poznać. No czekamy na rozpoczęcie sesji.
Sesja rozpoczęła się od prezentacji przygotowanej przez burmistrza Krzysztofa Hećmana. Burmistrz nie chciał korzystać z mikrofonu, co wzbudziło dyskusję.
Ale mieszkańcy chcieliby usłyszeć, co pan mówi, tak jak my Słyszą nas, co my mówimy, tak samo chcą
Podatek, panie przewodniczący, ja proszę o kolejny.
Bardzo, ja przed rozpoczęciem prosiłem, proszę za pośrednictwem przewodniczącego
Atmosferze pracową, no przecież ja siebie
Ja podnosiłam rękę, ale pan na mnie nie patrzy.
kierować tutaj.
Ja podnosiłam rękę.
Dojdźcie państwo do ładu i do składu, jeśli chodzi o sesję, no to co ja mam więcej powiedzieć.
Proszę Państwa, panie burmistrzu, zapraszamy do prezentacji, bo pan ma wolę, jak każdy z nas.
Ja wypiję szklankę wody, jak pani radna z PiSu ułoży sobie wszystko tak, jak chce tutaj być obecna. Przecież też nie musi być obecna, tak jak ja nie muszę być obecna.
Proszę bardzo, pani radna Czech.
Panie Przewodniczący, ja bym chciała, żebyśmy wszyscy korzystali z mikrofonu. Skoro takie są tutaj zasady, to nieważne, czy to jest radna z PiS-u, czy to jest pan burmistrz z PSL.
Tak.
Zasady dotyczą wszystkich. Mieszkańcy chcą wiedzieć, co mówi ich gospodarz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. W odpowiedzi na pani tutaj zapytanie informuję, że nie mamy nigdzie w żadnym regulaminie ani w statucie napisane, że musimy czy powinniśmy używać tego typu nagłośnienia. W związku z tym wolą każdego z nas jest to, w jaki sposób się wypowiada i tylko jest kwestia tego, jakie urządzenia użyjemy do nagrywania, żeby to można było później odtworzyć. Także nie możemy na nikim wywierać takiej presji, tym bardziej na panu burmistrzu, który ma każdą wypowiedź protokołowaną w różnych formach. No, myślę, że to jest dość logiczne i nie trzeba tutaj dodatkowego uzasadnienia państwu przedstawiać.
No chciałem zobaczyć, co się dzieje na sesji.
No i jak pan ocenia to, co się dzieje?
Trochę dziwnie.
Śmiech na sali, no pewne rzeczy są oczywiste. No. Podatki są od tego, żeby płacić, czasami trzeba je podnosić, skoro przez 3 lata nie były podnoszone, a wszyscy korzystamy z pewnych udogodnień, no to jest fajnie. No ja sam osobiście korzystam z wielu rzeczy. Może nie podobają mi się pewne rozwiązania, no ale no, i tak mamy najniższe. Nie no, i tak mamy najniższe podatki w okolicy.
Radni w głosowaniu jawnym 13 głosami za oraz 8 przeciw przyjęli projekt burmistrza w sprawie podniesienia podatków w Kętrzynie.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. 13 za. Kto jest przeciw?
Przeciw jest 8.
Dobrze, 8 przeciw. W związku z tym uchwała została podjęta.
Podniesienie podatków od nieruchomości oraz środków transportowych na terenie gminy Kętrzyn stało się faktem. Za podniesieniem podatków głosowali Tadeusz Kot, Marek Mielniczek, Edward Mitros, Zenon Buraczek, Jerzy Baranowski, Łukasz Jowsa, Ryszard Szymański, Stanisław Sznip, Dariusz Duczek, Halina Piasecka, Helena Szymkiewicz oraz Romuald Budrewicz.
Przeciw podniesieniu podatków głosowali Andrzej Niedźwiecki, Krzysztof Krupiennik, Marian Toruński, Wioletta Czech, Rafał Rypina, Stanisław Wachnik, Anna Abramowicz i Józef Szatrawski. Ostatnia podwyżka podatków miała miejsce w 2012 roku i obowiązywała od 2013, przypominał skarbnik miasta.
To, co prezentował pan burmistrz, jeżeli ktoś zapłaci nawet 10 zł rocznie więcej, ale to już musi mieć duże mieszkanie, to proszę podzielić sobie na 12, to jest poniżej złotówki miesięcznie. Czy to jest naprawdę duży wzrost podatku?
Co z przedsiębiorcami? Czy to rzeczywiście ta podwyżka tak bardzo uderzy w nich?
Przedsiębiorcy generalnie mają podniesione podatki o 5%, czyli około 80 parę groszy. Jakby pani spytała przedsiębiorcę, to na pewno odpowiedziałby pani, że podatek od nieruchomości stanowi bardzo mały koszt w jego działalności.
Marek Mielniczek, choć przed sesją nie chciał powiedzieć, jak będzie głosował, to deklarował, że najważniejsze jest dobro mieszkańców.
Zobaczycie Państwo.
Ma pan już...
Wszystko dla dobra mieszkańców i dla dobra miasta.
To znaczy?
Jeszcze nie chcę mówić.
W głosowaniu Mielniczek był za podniesieniem podatków. Na spotkaniu sesyjnym obecny był Grzegorz Prokop, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Kętrzynie oraz szef powiatowych struktur PiS. Zapytaliśmy o przyczynę obecności na posiedzeniu Rady Miejskiej.
No, jestem mieszkańcem tego miasta i jak każdego mieszkańca interesują mnie podatki, które bezpośrednio dotyczą mnie, tak?
Co pan myśli o tej decyzji podjętej przez radnych?
Byliśmy przeciwni, tak? My jako PiS, ale też jako i mieszkaniec, ja nie mam pełnej wiadomości i ta dzisiejsza prezentacja bardziej pan burmistrz tu show odstawił, przyczepiając się, czy tam nawiązując do spraw politycznych, co się dzieje w kraju, niż tłumacząc ludziom naprawdę, o co chodzi w tym wszystkim.
Chcieliśmy także zapytać burmistrza Kętrzyna o kwestię podatków miejskich.
Do widzenia.
Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego i będzie obowiązywać od 1 stycznia przyszłego roku.